Nie wychylaj, ugrasz to, tylko sobie
Jett też nie była na one tapa, bo Jett trafiłem za 102.
Mhm.
Więc she's 50 HP.
Lewą, lewą. Pięknie ugrałeś.
Na hita jest.
Pięknie ugrałeś. Zabij.
Spike podłożony.
No to strolę. Nie!
Co? Czemu nie zabiłeś, mordeczko?
O nie! No nie! 108! Kurwa! Ograła mnie na ścianę!
She's asking, you wanna retake on fucking eco.
Oh no, same spot, same spot, same spot, same. Yeah, default.
No,
Spike leży w strefie odrodzenia.
Super broń, kurwa.
O.
20 HP breach. To jest tak losowa broń, mogłem lewym go zabić sobie.
Spike podłożony.
To była dobra walka. To dla ciebie.
Został jeden gracz.
Musisz poćwiczyć. Trójka załatwiona.
Został jeden wróg.
Nice. Oh my god. You can do it. Oh my god.
Kurwa, ace.
Gdzie ten błąd zginął, bo mu broń wziął sobie?
Nam idzie. Chyba.
Został jeden wróg. Został jeden wróg.
On nie zdąży.
Wygrałeś.
Wygrałem.
Nice.
Ale łatwo, jak łatwo. Ej, rzuciłem pan.
Kurwa, no nie mogę, no ja Oj, flanka się zbiła. No niefortunnie.
Niefortunnie.
Sprzątać zaraz jest.
Ja pierdolę, decent.
Sova, maybe next time take spike.
Maybe no. And shut the fuck up, dog. Thank you, kurwa.
To kurwa.
Fast kurwa spruta. Kurwo.
Pruta. Don't forget pruta.
Oh yeah, pruta.
To tu nie zniszczysz mi tej kulki, to jesteś do bana.
Dobrze.
No cóż.
Nie no, żartuję, nie jesteś do bana. Siołko, nie, nie wykryj mnie. No dobra, nieważne.
O Jezus Chrystus.
Nieważne.
Jak ktoś się urodził, wiesz, i nie umie używać mózgu, no to nagle magicznie nie zacznie.
O kurwa.
Co wy robicie?
Ja usłyszałem dopiero pierwszy raz ten głos. Gość kurwa nie potrafi mówić. Jestem kurwa prawie pewien, że to jest Turek. Goście tam kurwa, nie wiem, ich nie uczą. Ledwo kurwa co gadają. Co oni kurwa od mojego kurwa kepsa ścinają? Kurwy? Czy co?
Został jeden gracz. Spike leży na A.
O kurwa.
One enemy remaining.
Catch it, kids.
Nice.
Bro, pick my contact, alarm bot and turrets, okay?
Yes, you saw him, you saw him. Ramps, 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 Jets. You saw him, bro.
Okay, okay.
Don't pick, bro. Pick my turret.
Okay, okay.
Pick my turret, kurwa!
Hey,
Shut the fuck up, kurwa! Kurwa, Jokała! Loli Guzman? Kurwa, it's you?
No more doubts.
Shut the fuck up! Kurwa.